To poczekamy, aż się wszystkie łączą, nie?
Tak.
No już. Witamy Was serdecznie. Słuchajcie, a propos protestów, które teraz mają nastąpić, najbliższych wydarzeń, jeśli chodzi o sobotę, władza prężnie działa, żeby do tego wszystkiego nie doszło, żeby to wszystko zablokować. No i wydali rozporządzenia, że w czerwonej strefie nagle okazuje się, że może przebywać, nie wiem, 50, 100 osób, bez różnicy, ile ich tam jest. Do tego trzeba chodzić w kagańcach. No i my Was właśnie serdecznie zapraszamy na taki protest, ale co ma do powiedzenia w tej kwestii Adam jako prawnik, no to posłuchacie sami.
Masz tą karteczkę? Pokażemy Wam. Wydrukowana jest treść Konstytucji. Zróbcie zbliżenie. Artykuł 31, ustęp 3. W szczególności punkt 3. Zapamiętajcie tą treść.
Może przeczytasz, co? A my w komentarzach damy właśnie treść tego.
Tak. Ustęp 1. Wolność podlega ochronie prawnej. Ustęp 2. Każdy jest obowiązany szanować wolności i prawa innych. Nikogo nie wolno zmuszać do czynienia tego, czego prawo mu nie nakazuje. Ustęp 3, najważniejszy dla nas. Ograniczenia w zakresie korzystania z konstytucyjnych wolności i praw mogą być ustanawiane tylko w ustawie i tylko wtedy, gdy są konieczne w demokratycznym państwie dla jego bezpieczeństwa lub porządku publicznego, bądź dla ochrony środowiska, zdrowia i moralności publicznej, albo dla wolności i praw innych osób. Ograniczenia te nie mogą naruszać istoty wolności i praw. Tylko w ustawie. Nie ma mowy o rozporządzeniu. Nie mamy stanu nadzwyczajnego. Co z tego wynika dalej? Mogę? Był nie tak dawno wyrok Sądu Rejonowego w Kościanie z dnia 8 czerwca 2020 roku. Sygnatura akt 2 W 71/20. Tezy z tego uzasadnienia dla Was. Pierwsza. Wprowadzenie zakazu przemieszczania się jest nielegalne, gdyż nastąpiło w rozporządzeniu z przekroczeniem ustawowego upoważnienia. Następne. Brak jest podstaw prawnych do nałożenia rozporządzeniem obowiązku noszenia maseczki przez osoby inne niż chore i podejrzewane o zachorowanie. To jest na to odpowiednia ustawa. Punkt trzeci. Nie można za złamanie zakazów i nakazów określonych w rozporządzeniach karać z artykułu 54 Kodeksu Wykroczeń, gdyż przepisy porządkowe, o których mowa jest w tym przepisie, nie mogą być rangi podustawowej. Także wszystkie mandaty nałożone za nieprzestrzeganie rozporządzeń Są do uchylenia przez sąd. O ile sędzia oczywiście będzie przestrzegał zasady niezawisłości sędziowskiej, nie sprzeda się. Będzie orzekał zgodnie z konstytucją i z ustawami, tak jak do tego jest zobowiązany prawnie. Punkt kolejny. Brak jest podstaw prawnych umożliwiających wprowadzenie zakazu przemieszczania się po terytorium Rzeczypospolitej Polskiej bez wprowadzenia stanu wyjątkowego oraz umożliwiających ustanowienie powszechnego obowiązku zakrywania ust i nosa. Także mnie te strefy ustanowione przez Radę Ministrów Mateusza Morawieckiego zupełnie nie interesują. Nie interesują, was też nie muszą.
Więc
Tyle w temacie prawa.
zachęcamy do tego, żeby respektować.
Nie przestrzegać nielegalnych, niekonstytucyjnych przepisów, bo to jest propagowanie ustroju zakazanego przez artykuł 13 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. A to jest już karane z artykułu 256 Kodeksu Karnego. Co więcej, wymuszanie na kimkolwiek zakrywania ust i nosa wyczerpuje znamiona przestępstwa z artykułu 191 paragraf 1 Kodeksu Karnego. To, że ktoś się boi, że się zarazi, nie upoważnia do tego, żeby na kimś wymuszać zasłanianie ust i nosa, czy też odmawiać sprzedaży towaru w sklepach.
Dobra, ale my o protestach, nie?
Tak. Co do samych protestów. Wychodzimy niezależnie od tego, czy pojawi się strefa żółta, czerwona, brunatna, czarna, jakikolwiek kolor. Jakiekolwiek zostaną wydane rozporządzenia w zakresie gwałcącym te prawa, które tutaj są wymienione,
O rozporządzeniu.
Obrażającym konstytucję, niekonstytucyjne przepisy, o tym mówimy.
one są nielegalne, ponieważ są nieumocowane w Konstytucji ani w żadnej ustawie. Te rozporządzenia są sprawą chyba prywatnych jakichś decyzji rządzących, którzy się całkowicie pogubili. Zachęcamy Was, żebyście dołączyli do akcji informacyjnej wszystkich Polaków, wszystkich,
Organizatorów, co nie?
tak, zwłaszcza organizatorów, wszystkich, którzy się wybierają na manifestacje, ale także wszystkich tych, którzy się nie wybierają na manifestacje. Zobaczcie, wiemy dobrze, że obostrzenia teraz będzie się o nich dudniło bardzo, widzimy dokładnie propagandę medialną i teraz musimy dać na to szczepionkę, odtrutkę, to znaczy taką właśnie, jaką tutaj proponujemy, że
Wirusa prawdy.
tak, wirus prawdy jest taki. Rozporządzenia są nielegalne, nie są umocowane w prawie wyższego rzędu, jakim jest ustawa, aż do ustawy zasadniczej, więc
Konstytucji to jest najwyższy akt prawny. Wszystkie inne akty prawne muszą być zgodne z konstytucją. Jeżeli nie są, A już w szczególności rozporządzenia.
Więc nie możemy podporządkowywać się bezprawiu. Nawet jeżeli ktoś mówi, że to jest prawo, nie możemy, nie mamy obowiązku i byłoby nawet podłe, byłoby niegodne podporządkowywanie się bezprawiu, o którym ktoś, na przykład media czy nawet policja mówi, że jest to prawo. Zatem zachęcamy wszystkich do respektowania prawnego prawa, legalnego prawa, a nielegalnego prawa nie. Tutaj do upomnienia oczywiście również funkcjonariuszy w duchu przyjacielstwa, ale także konkretnie bardzo. Miejcie wydrukowane te rzeczy, które dołączymy do tego filmiku. Będą one w załączniku do tych nagrań. Miejcie to przy sobie wydrukowane. Najpierw zapoznajcie się z tym oczywiście, to jest bardzo mało tych przepisów, chyba tak naprawdę dwa. I
I jeszcze dodatkowo z mojej strony adamkroszewski.pl znajdziecie tam odnośnik do takiej karty Nie przyjmuj mandatu. Gdyby była sytuacja, że ktoś chce was ukarać za coś, co jest legalne, co nie jest zakazane na mocy ustawy, macie tam napisane, dlaczego nie należy tego przyjmować. Co więcej, ktokolwiek wywiera presję, próbując wystawić mandat, tłumacząc, to się odwoła się do sądu, popełnia w tym momencie przestępstwo z artykułu 191 paragraf 1 kodeksu karnego. Wywiera presję, przemoc psychiczną.
Ale to tam znajdą u ciebie wszystko, co nie?
To jest karane. Nie wolno propagować przestrzegania prawa ustanowionego, to nie jest prawo, przepisów ustanowionych z całkowitą obrazą i konstytucji, i systemu, w jaki ustanawia się przepisy prawo w Polsce. Jeżeli coś nie przeszło przez Sejm, przez Senat, nie podpisał tego prezydent, nie jest to ustawą, nas to nie interesuje.
Także kochani,
Nie mamy stanu nadzwyczajnego.
zapraszamy serdecznie w sobotę wszystkie miasta w Polsce, największych ludzi z jajami oczywiście do Warszawy, bo tutaj zostajemy tak długo, aż nas kurwa może nawet śnieg zasypie bez różnicy. Także będzie się naprawdę działo. Aha, miałem nie przeklinać.
w porządku.
Dobra, wymsknęło mi się raz, ale doceń, że się opanowałem na tyle. I oczywiście w wszystkich miastach w Polsce trzeba się wspierać wzajemnie, czyli wszyscy co mogą to Warszawa, wszyscy, którzy nie mogą z różnych względów lokalnie. No i wtedy w necie online na pewno się będziemy łączyć, na pewno pójdą relacje. Mam nadzieję, że będzie wszystko zajebiście. Pozdrawiamy Was serdecznie, trzymajcie się, trzymajmy się litery prawa i wszystko naprawdę będzie dobrze.
Nara.
Pozdrawiamy.
Wszyscy do Warszawy, wszyscy, co jesteście poza Warszawą, także przyjedźcie po swoich manifestacjach do Warszawy, nawet jak wprowadzą stan wyjątkowy, to pamiętajcie, że robią to na fałszywych podstawach, to także jest nielegalne, to będzie próba nielegalnego Wprowadzenia stanu wyjątkowego pod pretekstem ustawy. Nie wolno czegoś takiego respektować, honorować, chyba żeby wystąpiły faktyczne przyczyny, ale na fałszywych przyczynach nie wolno tego respektować. Jeżeli idziemy po wolność, to do końca nie cofamy się przed tymi bzdurami. Trzymajcie się, 10, 10, godzina 10, Plac Powstańców w Warszawie. Prosimy, rozpowszechniajcie ten film. Zrozumcie te przepisy, nadajcie swoje komunikaty w swoich środowiskach do swoich manifestujących, do zgromadzonych u siebie.
Na razie go.